Kolorowe jej marzenia wtedy bliskie są spełnienia, trzymaj je i mocno ufaj w to, że znajdziesz, jeśli szukasz, lecz odrzucaj wątpliwości, a w godzinach niepewności wyobraźnią maluj.
Dziś organizujemy koncert pod hasłem Kolorowe mamy sny, kolorowa szatnia nam się śni. Celem koncertu jest pozyskanie środków na zakup szafek do szatni dla uczniów klas 1-3. W naszej pięknej szkole mamy wszystko, brakuje nam szafek. Ponieważ jest to duży koszt zakupu, stąd też pomysł na pozyskanie środków. Koncert jest pierwszym wielkim krokiem w kierunku realizacji dzieła. Szafek potrzeba dużo, mamy 12 oddziałów razy 25 uczniów w każdej klasie. Po przeliczeniu średniego kosztu szafek jest to koszt 60 tysięcy złotych. Dużo się będzie działo. Przede wszystkim pojawiają się nasze dzieci, nasi szkolni artyści. Występują wszystkie klasy taneczne. Oprócz tego prezentują się dzieci, które mają sukcesy wokalne, ale także zaprosiliśmy gości i będą to uczniowie Szkoły Muzycznej w Bielawie, będzie to klub taekwondo oraz grupa zerówki, która w szkole na Parkowej wynajmuje pomieszczenie. Powiem, jestem pod wrażeniem, bo czas bardzo trudny, zakończenie roku szkolnego. Pomysł ten urodził się stosunkowo też dość niedawno. Powiem, moja ekipa, panie z edukacji wczesnoszkolnej, wspierane także przez nauczycieli klas 4-8, dokonały cudu. Zorganizowały wszystko, zorganizowały rodziców, rodzice od początku bardzo nas wspierali. Przygotowali wszystko, co Państwo widzicie. Bardzo dużo voucherów, ciasto, inne atrakcje. Także wszystko, myślę, w całości wygląda bardzo dobrze. Będą też licytacje. Mamy bardzo dużo sponsorów. W trakcie zapowiadania i w trakcie licytacji będziemy na bieżąco informować i dziękować naszym sponsorom. Mamy różne vouchery, począwszy od zabiegów kosmetycznych, masaży, poprzez usługi fryzjerskie, aż po kupon na zakup materaca. Także jest bardzo duża różnorodność, każdy znajdzie coś dla siebie.
Jeżeli podczas dzisiejszego koncertu nie uda się zebrać pełnej kwoty, będą dalsze koncerty, kolejne jakieś akcje?
Oczywiście następny będzie jesienią, a wszystko to, czego nie udałoby się nam dzisiaj sprzedać, będzie ogłoszone na licytacji internetowej. Sala pełna, oby tak dalej. Trzymamy kciuki, aby jeszcze dopisywali nam ludzie.